Nowadays, there are many devices using embedded lithium battery, but still there are a huge bulk of
Wiele urządzeń ma obecnie wbudowane baterie litowe, jednak jest nadal liczna grupa urządzeń zasilanych jednorazowymi bateriami alkalicznymi.
devices use disposable battery, AA and AAA. So we want to connect the cutting-edge lithium battery with the household battery market.
Postawiliśmy sobie za cel wprowadzenie nowoczesnych akumulatorów litowych na rynek baterii do użytku domowego.
So we designed the Tenavolts AA and AAA battery. So each battery, each Tenavolts AA or AAA battery can output the voltage at 1.5 voltage constantly, which means the consumer can have the same cycle-to-cycle performance, regardless how many times you have used or how much the battery capacity you have is remaining.
Zaprojektowaliśmy więc akumulator Tenavolts AA i AAA. Każdy z nich zapewnia stałe napięcie 1,5 V, co oznacza dla konsumenta jednakowe działanie w każdym z cykli ładowania, niezależnie od tego, ile razy korzystano z akumulatora, czy ile pojemności pozostało. Każdego akumulatora Tenavolts można użyć 1000 razy, a jego pełne naładowanie zajmuje mniej niż 2 godziny.
And each Tenavolts battery can be used for 1,000 cycles, and it only takes under 2 hours to recharge each battery.
Innowacje nie ograniczają się do samych akumulatorów. Zaprojektowaliśmy również specjalną ładowarkę na USB. Użytkownik może więc ładować akumulatory w dowolnym miejscu, korzystając z powerbanku.
And for recharge, and our innovation does not limited to on the battery itself. And we also design a special charging case. Is USB enabled, so people can recharge the battery on the go with their power bank. There are many people still use disposable battery, so we want to let more people to know that it's the time to have the advantage of lithium technology with your most frequent using device.
Wiele osób nadal korzysta z baterii jednorazowych. Chcemy uświadomić im, że czas zmienić się na technologię akumulatorów litowych, zwłaszcza w urządzeniach, z których korzystają najczęściej. Tymczasem każdy akumulator Tenavolts równa się 1000 baterii jednorazowych.
Each battery can be used for 1,000 times, which means you can, for each Tenavolts battery, it equals 1,000 disposable battery.
Wyobraźmy sobie, ile czasu i pieniędzy można dzięki temu zaoszczędzić. Jeśli chodzi o koszty, dzięki tak dużej wydajności będą one znacznie ograniczone, ponieważ kupowanie kolejnych baterii okaże się zbędne.
So imagine how much the environment you can save from the batteries. And also for the cost, it will be much probably is the only the batteries you will buy.